Chociaż czuję tą strasznie silną potrzebę objedzenia się teraz, to całkowicie, głęboko, prawdziwie się kocham i akceptuję. Hej, taki szybciutki filmik. Chcę go nagrać dla tych, którzy może bardzo walczą, męczą się z problemem objadania się, kompulsywnym objadaniem się i czasem jest tak, że potrzebujemy jakiegoś bardzo prostego narzędzia, które szybko możemy zastosować w takim kryzysowym momencie. I ja myślę, że E F T jest właśnie takim narzędziem, dlatego że ono działa tak, że z jednej strony może pomóc nam po prostu przeprocesować tą natrętną potrzebę objedzenia się, a z drugiej strony też pomaga zmierzyć się z tymi emocjami, które, do których możemy dotrzeć, gdy uwolnimy tą potrzebę objedzenia się. Dlatego, że w E F T, E F T jest tak, że zawsze procesujemy, opukując te punkty, jedną emocję, ale gdy ona zmniejszy tą swoją skalę intensywności, to często jest tak, że widzimy, wyłania się wtedy coś innego i to może być na przykład bardzo, bardzo chcesz się objeść, opukasz sobie to i wtedy poczujesz, że czujesz pustkę, czujesz samotność, czujesz ból, czujesz bezsens. I wtedy możesz pracować dalej, możesz procesować dalej i tak naprawdę jest to szansa na to, żeby zmierzyć się z tym, co tak naprawdę leży pod tą taką nagłą potrzebą, przymusem, właściwie przymusem objedzenia się. I to są te emocje, które tym jedzeniem chcemy zakryć. Więc na przykład jeżeli czujesz nagle taką potrzebę, nie wiem, chcę się teraz objeść słodyczami czy czymkolwiek innym, to po prostu <laughs> tak jak stoisz, czy tak jak siedzisz, zacznij to opukiwać natychmiast. Chociaż czuję tą strasznie silną potrzebę objedzenia się teraz, to całkowicie, głęboko, prawdziwie się kocham i akceptuję. Chociaż czuję teraz tą strasznie silną potrzebę objedzenia się, to całkowicie, głęboko i prawdziwie się akceptuję i kocham. I chodzi o to, żebyś poczuł, poczuła tak mocno, jak to jest tylko możliwe, tą potrzebę objedzenia się, czyli zazwyczaj my próbujemy <clears throat> od niej uciec, ją zagłuszyć, czymś stłumić, a tutaj nie, usiądź z nią i niech ona rozkwitnie w pełni w twoim ciele. I jeszcze raz to mówisz trzy razy, chociaż czuję teraz tą strasznie silną, obezwładniającą potrzebę objedzenia się, to całkowicie się akceptuję i kocham.
Ta strasznie silna potrzeba objedzenia się. Ta obezwładniająca potrzeba objedzenia się. Ten przymus, żeby zacząć jeść, żeby jeść bez końca. Ta strasznie silna potrzeba objedzenia się. Ta strasznie silna potrzeba objedzenia się. Ta strasznie silna potrzeba objedzenia się. Hmm. Ta strasznie silna potrzeba objedzenia się. Ta strasznie silna potrzeba objedzenia się. Trzy oddechy. A, z, z dźwiękiem i z przepony. Hmm. Przed tym opukiwaniem się możesz sobie szybko zdać sprawę ze skali jakby tego przymusu i na przykład możesz go ocenić na dziesięć, że jest naprawdę silny, że po prostu jeszcze sekunda i ty wylądujesz w lodówce. I jak zrobisz ten cykl E F T, to yy, zobacz, yy, czy ta skala się zmniejszyła, czy ta intensywność się zmniejszyła. Na przykład możesz poczuć tak ciągle gdzieś tam, czuję to w sobie, ale to już jest na pięć albo na cztery. To możesz zrobić ten cykl jeszcze raz. Więc jeżeli na przykład czujesz po opukaniu tej potrzeby objedzenia się smutek, to opukaj smutek. Albo jeżeli czujesz pustkę, to pustkę. Jeżeli samotność, to samotność. I to jest naprawdę bardzo proste narzędzie, ale pomagające tak na bieżąco procesować to, co się w nas pojawia, to, co jest. Pomaga też być bardzo świadomym tego, co się w nas pojawia, ponieważ my się ciągle z tym zmierzamy, ciągle stajemy tym y, twarzą w twarz, nie uciekamy, nie odwracamy się. Mówimy, okej, to co teraz? <laughs> Teraz ty samotność, teraz ty smutek. Dobra, polecam wam to. Ściskam was ciepło, przytulam. Do usłyszenia, pa.